Otóż wszystkie te produkty dostępne są w katalogu, w cenach katalogowych, ale będąc członkiem klubu F M, możesz każdy ten produkt kupować w cenach hurtowych i wcale nie muszą być to hurtowe ilości, wystarczy jedna czy dwie sztuki produktu, a przecież nikt nie lubi przepłacać. Drugie prawo to jest prawo do odsprzedaży. Jeśli już możemy kupować w cenach hurtowych, to logicznym jest, że dla osób, które nie będą członkami klubu F M, możemy te produkty w cenach katalogowych odsprzedawać. Tu pojawia się marża. Marża całkiem spora, bo aż czterdzieści trzy procent. Jeśli ktoś potrzebuje na już zarobić dwieście trzysta złotych, to nic prostszego otwierać katalog, otwierać piórnik, zbierać zamówienia. I trzecie prawo to jest prawo, z którego ja teraz korzystam, a mianowicie prawo do budowy sieci swojego F M. Co to znaczy? Znaczy to, że będziesz miał również prawo zapraszać kolejne osoby do klubu F M. Po co? Po to, żeby te osoby korzystały z tych trzech praw. Żeby oszczędzały, żeby jeśli mają taką potrzebę, zarabiały na odsprzedaży i żeby one również zapraszały kolejne osoby do klubu F M. Czy opłaca nam się budować taką sieć? Opłaca się, bowiem firma na koniec każdego kalendarzowego miesiąca, w zależności od obrotu, jaka nasza sieć wygeneruje, wypłaci nam dodatkowe pieniądze. To jest od trzech do dwudziestu jeden procent. Początkowo te pieniądze są wypłacane w postaci rabatów, później w postaci prowizji. Jak to wygląda? Otóż każdy produkt firmy F M czy usługa ma przypisaną swoją wartość punktową. Ale żeby nie komplikować, przyjmijmy tutaj wartość perfum. Jedne perfumy klasyczne mają wartość osiemnaście trzydzieści sześć punkta. I teraz, żeby uzyskać pierwszy próg procentowy, trzy procent, musimy w skali miesiąca uzbierać trzysta punktów. Co to znaczy uzbierać? Znaczy zebrać zamówienie na trzysta punktów. Ale nie musi być to zamówienie jednorazowe. Tych zamówień może być kilka. Ważne, żeby mieściły się między pierwszym a ostatnim dniem miesiąca. I w momencie, kiedy tak się miesiąc zakończy, firma przelicza punkty na złotówki w stosunku jeden do jeden, trzy procent z trzystu złotych, dziewięć złotych. Ale biznes, może ktoś powiedzieć. No tak, ale mały obrót, małe pieniądze. Kolejny próg procentowy to sześć procent. Żeby znaleźć się na tym poziomie, należy w skali miesiąca zebrać tysiąc dwieście punktów. W swojej organizacji mamy wiele osób, które same robią taki obrót.
To są urodzeni sprzedawcy, ludzie, którzy potrafią, lubią to robić, świetnie, zarabiają. Ale ja zawsze powtarzam, zamiast ciężej pracuj mądrzej. Łatwiej jest gromadzić takie punkty, zapraszając kolejne osoby, bowiem punkty liczone są zawsze z całego obrotu naszej grupy. Na tym poziomie będziemy zarabiać już około pięćdziesięciu, a tak naprawdę od pięćdziesięciu złotych. I tu później postępują kolejne poziomy, aż dochodzimy do najwyższego poziomu w pierwszej części planu marketingowego, jest to poziom dwadzieścia jeden procent. Na poziomie dwudziestu jeden procent te zarobki to nie jest dziewięć czy pięćdziesiąt, tylko tu będziemy już zarabiać od trzech do pięciu tysięcy złotych pasywnego dochodu. Co to jest dochód pasywny? E, najłatwiej można to sobie wyobrazić i przyswoić e, poprzez nieruchomości. Wyobraź sobie, że masz trzy mieszkania w swojej miejscowości, tam gdzie mieszkasz. Wynajmując te mieszkania, niezależnie od tego, czy jesteś zdrowy, czy jesteś chory, czy jesteś na miejscu, czy jesteś na urlopie, za każdym razem, za każdym miesiącem otrzymujesz dochód pasywny. Tutaj również, jeśli zbudujemy strukturę na dwadzieścia jeden procent, co miesiąc mamy wypłacone tego rzędu pieniądze, w zależności od tego, jak grupa jest rozłożona. Czyli jak to może wyglądać? Rozpoczynamy. W pierwszych spotkaniach pozyskujemy pierwsze osoby. W takich spotkaniach ja Ci pomagam, wspólnie z Tobą uczestniczę. Wiem jedno, jeśli konsekwentnie będziesz wykonywał rzeczy, o których mówimy, prędzej czy pójdziesz, dojdziesz do poziomu dwadzieścia jeden procent. Jak długo to będzie trwało, tego nie wiem. My potrzebowaliśmy na dojście do dwudziestu jeden procent pięć miesięcy. Ale są osoby, które dochodzą do tego poziomu w rok czy w dwa. To też super, bo przecież warto popracować dwa lata, żeby zarabiać pasywnego dochodu trzy do pięciu tysięcy złotych. Dodatkowo, będąc na poziomie dwadzieścia jeden procent, otrzymujesz jeszcze jeden nieprawdopodobny bonus. Otóż firma F N w ubiegłym roku wprowadziła program motywacyjny Mercedesem po sukces. I każda osoba, która znajduje się na poziomie dwadzieścia jeden procent, może jeździć Mercedesem klasy A, którego firma co cztery lata wymieni na nowy. Przez cały czas współpracy z firmą F M zastanawialiśmy się z żoną, dlaczego to się tak dynamicznie rozwija, co jest tym motorem napędowym. Odpowiedź jest bardzo prosta, to są dwa elementy. Po pierwsze, produkt jest znakomitej jakości, bo komponenty brane są z samego źródła. Po drugie, firma, rezygnując z tych trzech rzeczy, może zaproponować ten produkt w świetnej cenie. I te perfumy klasyczne, o których tu mówiliśmy, w cenie katalogowej kosztują trzydzieści trzy pięćdziesiąt. Nasza cena, cena dla klubowiczów to dwadzieścia trzy czterdzieści pięć. Ale oczywiście taka różnica w cenie występuje również przy każdym innym produkcie. Powiedz mi teraz, po tych wstępnych informacjach, w jakiej cenie chciałbyś kupować nasze produkty? Drożej czy taniej?
Jeśli taniej, to wiadomo, że trzeba być członkiem klubu F M. Żeby stać się członkiem klubu F M, należy nabyć podstawowe narzędzie pracy, bo ciężko jest opowiadać o tym, jak pachnie drzewo sandałowe pomieszane z konwalią i z domieszką bzu, ale łatwo jest to pokazać, a w tym podstawowym narzędziu pracy mamy próbki wszystkich dostępnych zapachów. Taki zestaw startowy kosztuje sto trzydzieści pięć złotych. Dlatego też poproszę Ciebie o dowód, żebyśmy mogli wypełnić odpowiedni dokument o przystąpienie do klubu F M. Dziękuję.